Spotykamy się w Klinice Medycyny Estetycznej Satinell w Łodzi, żeby porozmawiać o pięknie i naszym gościem jest cudowna aktorka Agnieszka Więdłocha. I Agnieszko, zacznę od razu od pytania do Ciebie.
<laughs> Dzień dobry.
Czym jest dla Ciebie piękno?
A, to jest e, temat woda tak naprawdę, e, bo o pięknie można mówić i mówić.
Mhm.
Natomiast e, piękno, jeżeli chodzi o, o kobietę, no jest czymś, e, o co na pewno należy dbać. Natomiast wydaje mi się, żeby to piękno w sobie jakby zachować, należy przemyśleć to, jak chcemy o siebie zadbać.
Mhm.
Czy wystarczy nam po prostu na przykład dobry krem na noc, czy wystarczy nam dobre odżywianie się, czy sport, ale właśnie, czy sen dokładnie, którego ciągle brakuje.
Czy sen? <laughs>
Ale czy na przykład zwolnienie tempa w pracy, zrobienie sobie jakichś wakacji, urlopu. Ważne jest też po prostu dbanie o siebie, jeżeli chodzi o, o różne mądre zabiegi, e, które sprawiają, że na przykład nasza skóra, która jest największym naszym organem, no będzie nam długo służyła, tak, i że, że ten upływ czasu nie będzie dla nas taki trudny, no bo powiedzmy sobie szczerze, jesteśmy kobietami, upływ czasu jest czymś, co każdej z nas trochę spędza sens powiek.
Mhm. Mhm. Może wyglądać witalnie, dokładnie. Mhm. Mhm.
Dobrze, że tego snu jest mało, także...
Czyli nie tylko ta pielęgnacja już teraz domowa, którą, y, zakładam, że, że wykonujesz, bo wyglądasz pięknie i <laughs> tak.
Dziękuję Ci, to make-up i piękne światło, które wicher tutaj nam zrobił.
Tak, to na pewno też pomaga, ale myślę, że y, baza ku temu jest też rewelacyjna, więc jakby na pewno ta pielęgnacja domowa jest bardzo istotna, ale też takim rosnącym trendem jest jednak coraz y, takie bardziej świadome podchodzenie do pielęgnacji, również w profesjonalnych gabinetach, czy to kosmetologicznych, czy owianej bardzo złą sławą gabinetach medycyny estetycznej.
Tak. Mhm.
I myślę, że też troszkę w tej, w trakcie naszych rozmów, nie tylko dzisiejszego odcinka, będziemy, będziemy troszkę ten temat poruszać.
Ja bardzo właśnie chciałabym się dowiedzieć dużo na temat tego, czym, czym jest jakby medycyna estetyczna, czym jest kosmetologia, czym jest chirurgia plastyczna, która często jest mylona z, z medycyną estetyczną.
Tak. Tak, jakie są różnice? Mhm.
I no bardzo mnie to ciekawi i dlatego też się tutaj pojawiłam i dziękuję za zaproszenie.
Tak, i o tym...
I mam nadzieję właśnie, że widzowie, słuchacze i słuchaczki będą razem ze mną podążali właśnie za tym, za tymi tematami i w trakcie tych cyklów tutaj dowiem się dużo więcej o tym, jak mogę dbać o siebie, jakie zabiegi mogę wykonywać, żeby być w zgodzie ze sobą, ale żeby wyglądać jednak piękniej, żeby ta skóra była, była zadbana i gdzie jest ta granica, żeby się zatrzymać i żeby jej jakby nie przekroczyć, bo wiadomo, że taką granicę można łatwo e, po prostu przekroczyć.
Mhm. Rozmów. Mhm. Dokładnie. Mhm. Dokładnie, dokładnie tak. No tym bardziej, że teraz też żyjemy w takich trochę trudnych czasach, wydaje mi się, pod kątem mówienia o tym pięknie, że z jednej strony mamy do dyspozycji aplikacje, w których y, możemy sobie na nasze zdjęcia, filmy nakładać piękne filtry, y, modelować ciało i ten etos piękna y, no jest taki bardzo wymuskany.
Tak. I to jest, to jest, i, i, masz rację, bo rzeczywiście, przepraszam, że ci się wtrącę tutaj w tą rozmowę, ale rzeczywiście jest, <laughs> dobrze, że jesteśmy tylko we dwie, to może.
Na drugim końcu spektrum ruch body positive i... Mhm. Jak najbardziej wtrącę się. <laughs> Wcale nie ma tutaj <laughs> innych ludzi z nami.
Bo, bo właśnie a propos tych filtrów, tego zmieniania się, to wiesz, ja zauważyłam coś takiego, że to zmienianie się zawsze dąży do, do czegoś takiego, że, że ten model piękna ma być taki jeden konkretny, a tak naprawdę tego piękna jest bardzo dużo.
Mhm. Mhm. <clears throat> Mhm.
I model piękna też się zmienia w zależności od czasów, w jakich żyjemy.
Mhm.
Teraz mamy jakby trend na szczupłe sylwetki, na, na konkretne nosy, na duże oczy, na duże usta.
Mhm. Mhm.
Natomiast to też ewoluowało w przeciągu wieków. I te wszystkie aplikacje zmieniające nas sprawiają, że wszystkie robimy się takie same. I to taki, taki mały przykład i wszyscy kochamy anegdotki.
Mhm.
Przed tym, jak zostałam mamą, to bardzo dużo podróżowałam. <laughs> No, później czasy się zmieniają, wiadomo, po, po, po dzieciach.
<laughs> Teraz po prostu zmniejszyłeś ten obszar podróży.
Dokładnie, dokładnie. Teraz jest, ten obszar jest dużo mniejszy.
<chuckles>
Właśnie w, wtedy w czasie moich y, dalekich podróży, y, na przykład byłam w Brazylii, gdzie y, zaskakujące było to, trafiliśmy przypadkowo zupełnie do e, kościoła.
Mhm.
Strasznie lało i musieliśmy, musieliśmy wejść do kościoła, żeby się ukryć przed deszczem.
Mhm.
To, był, to była przepiękna katedra w, w Rio de Janeiro. Wpadliśmy tam do tej katedry i nagle patrzymy, a tam za chwilę zaczyna się ślub.
Mhm.
I wchodzą pięknie ubrane kobiety, widać, że to był chyba bardzo bogaty, bogate rodziny, przebrane w jakieś suknie balowe z cekinami, ze złotem, z brylantami.
Mhm.
No wyglądało to naprawdę nieziemsko. Czułam się jak...
Zupełnie inaczej niż coś, do czego jesteśmy przyzwyczajeni tutaj w Polsce.
Te, tak, czułam się jak w telenoweli po prostu.
Mhm.
I dla mnie zaskakujące było to, że wszystkie te kobiety, takie właściwie, ciężko powiedzieć, ile one miały tak naprawdę lat, one były bardzo do siebie podobne.
Mhm.
One wyglądały wszystkie jak z jednej rodziny, <laughs> jakby to było po prostu więzy krwi, ale, ale wynikało to z tego, że one wszystkie miały po prostu chyba tego samego chirurga plastycznego.
Mhm. Mhm.
Że te nosy, te policzki, te usta, to wszystko było jakby, jakby takie samo. I było to dla mnie jakby zaskakujące i, i wywarło to na mnie bardzo duże, duże wrażenie. W Polsce nie mamy takiego trendu na takie zmienianie siebie, natomiast mamy trend dbania o siebie. I dbania o skórę, o, o swoje ciało, o swoją głowę, o swoją duszę. I uważam, że, że to jest bardzo dobry trend.
To jest cudowne. Mhm.
I cieszę się, że no takie sytuacje jak ta właśnie w, w Brazylii, tutaj mnie w Polsce na przykład nie, nie, nie zaskoczyły i że Polki jednak, co wiem, że zaraz powiesz o tych badaniach statystycznych, bo już znam, czytałam wcześniej te wszystkie pytania tutaj, bardzo mnie właśnie cieszą, że coraz chętniej dbamy o siebie w taki, w taki mądry, holistyczny sposób też i że jednak stawiamy...
Mhm. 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 Dokładnie. I korzystamy z rad tych specjalistów, którzy się naprawdę na tym znają i mogą to zrobić pięknie, w zgodzie z estetyką.
Tak, tak. I że nie uciekamy od tego starzenia się, tylko chcemy, żeby to starzenie było w zgodzie z, z nami i żeby, żeby jednak e, dbać o, o po prostu ten największy organ, jakim jest e, nasza, nasza skóra.
Mhm. Mhm. Dokładnie.
Strasznie długa ta anegdotka mi wyszła, ta dygresja.
Mhm. <laughs> Ale ciekawe.
Mam nadzieję, że będziemy to ciąć.
<chuckles> No, a y, przypomniałaś rzeczywiście tutaj y, kwestię...
I, przepraszam, bo i, i chciałaś powiedzieć, że odnośnie do tego ja, mamy to właśnie body, body positive, co jest jakby wspaniałym trendem dbania jakby o siebie w całości, nie?
Mhm. Body positive. Mhm. Mhm. Tak, i akceptowania siebie też takim, jakim się jest.
A nie tylko o... o...
E, Bo tutaj jeszcze zanim w takim razie przejdę do tych danych statystycznych, które e, poruszyłaś, bo, bo one są też ciekawe, jak te trendy się w ogóle teraz kształtują i jak wzrasta jednak zainteresowanie taką bardziej profesjonalną pielęgnacją.
Bardzo. Bardzo. Mhm.
To właśnie chciałam nawiązać też do tego, do, do tego właśnie trendu i body positive i w ogóle takiego dbania o siebie, bo z jednej strony właśnie mamy ten ruch taki, akceptujmy siebie, stawiajmy na to piękno, ale z drugiej strony cały czas media kreują taką narrację bardzo niezdrową, że jeśli ktoś wykonał, czy to właśnie, czy w ogóle jakoś się zmienił, nie wiem, bardzo schudł, czy, czy przytył, wykonał zabieg, który trochę zmienił jakieś tam rysy jego twarzy, no bo oczywiście wiadomo, że to już zależy od estetyki, którą, którą się ma. No to jednak narracja tych mediów cały czas jest taka, że aha, wiemy, kto wykonał taki zabieg, aha, wiemy, że ta, ta jaka gwiazda zrobiła sobie, e, tak, że jest to cały czas tak stygmatyzowane i wydaje mi się, że mm, problemem jest trochę to, że każdy ma inną tą definicję piękna i czy nie powinno być tak, że powinniśmy jednak trochę bardziej się otwierać na akceptację tego, tych wyborów kobiet?
Tak, stygmatyzujmy te osoby jakby tak. Mhm.
Nie wiem, jak ty o tym myślisz, czy to nie jest ten problem, w którym teraz się mierzymy?
Słuchaj, absolutnie, absolutnie się z tym zgadzam, że to jest <clears throat> wybór każdej i każdego z nas, jak chcemy wyglądać i w jakim ciele dobrze się czujemy.
Mhm. Mhm.
Żyjemy w takich czasach, że wszystkie wybory jakby są obecnie dostępne i wszystko jesteśmy w stanie zaakceptować i to jest super. I ta Brazylia, którą tutaj jakby akurat, akurat ta sytuacja, którą tutaj przytoczyłam, było w tym, w tym coś takiego, że, że one wszystkie wyglądały rzeczywiście pięknie i wszystkie wyglądały absolutnie posągowo.
Mhm. Natomiast rzucało się to w oczy, że ta estetyka jakaś jest...
Ale wiesz, tak, ale ta estetyka, ja tego nie oceniałam, że jest to coś y, złego, co te kobiety jakby zrobiły, dlatego że to jest ich wybór.
Mhm. Mhm.
I bardzo to szanuję, dlatego że każda, każda z nas czuje się w swoim ciele inaczej i każda z nas czegoś innego potrzebuje.
Dokładnie. Mhm.
Y, Ja potrzebuję, żeby na przykład y, zadbać właśnie o nawilżenie swojej skóry. Potrzebuję, żeby zadbać o swoje dłonie, które, bo po dłoniach bardzo widać jakby starzenie się i dekolt, szyja, dokładnie.
Mhm. Upływający czas, dokładnie. Dekolt też myślę, że jest takim, e, dokładnie, tak.
W sumie najważniejsze jest znalezienie jakby kogoś mądrego, kto, kto nas w tym wszystkim wesprze, jakiegoś mądrego lekarza, który, który nas po prostu poprowadzi, jeżeli mamy taką potrzebę, żeby właśnie o siebie, yy, o siebie zadbać, a to piękno jest, yy,
Mhm. Mhm. Ma różne definicje, nie?
no, ma różne <laughs> definicje i kolory.
Jeśli ktoś ma estetykę taką, bądź inną.
Dokładnie. Ale to stygmatyzowanie na pewno jest czymś okropnym. Wiesz, jeżeli chodzi o media, no wiadomo, że media żywią się przede wszystkim tym, żeby Zrobić wokół czegoś dużo szumu, żeby to było klikalne, bo im większy negatywny komunikat, tym chętniej jest to klikalne.
Mhm. Mhm. Mhm.
No tak jest, niestety. Bierzemy w tym udział wszyscy.
Natomiast myślę, że tą rozmową będziemy w stanie może troszkę odczarować też ten temat właśnie takiej akceptacji wyborów swoich, ale też innych kobiet, która jest niezwykle istotna.
Tak. Tak, dokładnie.
Więc jeśli będziecie pisać jakieś artykuły na ten temat, to <laughs> mam nadzieję, że przekażecie esencję, którą my chcemy tutaj e, przekazać też tym cyklem rozmów. No i teraz dane statystyczne, jak to w ogóle wygląda? Jeśli chodzi o osoby, które w ogóle najchętniej korzystają z takich bardziej profesjonalnych zabiegów, to jest taka grupa pomiędzy trzydziestym pierwszym a czterdziestym piątym rokiem życia, to jest aż sześćdziesiąt trzy procent pytanych.
Ja się wpisuję.
I warto tutaj podkreślić, że nie są to tylko panie, że ten trend wśród mężczyzn jest również rosnący i panowie też również coraz częściej dbają o siebie, co też jest, myślę, że no, takim fajnym, fajnym trendem i
Słuchaj, mnie to bardzo cieszy, że, że, że Polacy chcą o siebie zadbać, bo było z tym różnie przecież, a rzeczywiście coraz częściej widzę, że panowie też o siebie, o siebie dbają, coraz więcej mają też możliwości, bo coraz więcej jakby pojawia się właśnie i zabiegów dla panów i, i już nie mamy tylko szampan, szamponu siedem w jednym do wszystkiego, tak.
Mhm. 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 Tak, szare, szare mydło. <laughs> Dokładnie.
<laughs> Więc to jest, myślę, że dla nas pań bardzo dobry trend, że panowie chcą o siebie bardziej zadbać.
Tak, no i myślę, że, że też są dzięki temu no, bardziej świadomi też siebie i fajnie, że się też tego nie wstydzą, bo myślę, że to też był trochę taki duży temat, że panowie się może krępowali trochę.
Tak, masz rację. Mhm.
Myślę, że takie pytania pewnie rzadziej otrzymują niż panie, e, właśnie z jakich ewentualnie czy to zabiegów, czy jakich pielęgnacyjnych, mniej bądź bardziej inwazyjnych korzystają, ale myślę, że mimo wszystko może być to taki trochę, czy był, mam nadzieję, krępujący dla nich temat, a to się zmienia.
Tak. Że teraz jednak, kiedy mężczyzna mówi o tym, że korzysta z jakichś zabiegów, czy, czy dba o siebie, to nie jest jakby...
Mm. No takim tabu, nie?
To, tak, przestało to być tematem tabu, co jest, co jest jednak... No, co cieszy, że panowie już mogą o siebie dbać.
No dokładnie. Drugą taką największą grupą e, są osoby pomiędzy czterdziestym szóstym a sześćdziesiątym piątym rokiem życia. Więc no tutaj już myślę, że też takie y, większa znowu świadomość tego swojego ciała. Myślę, że też więcej czasu, dzieci już odchowane.
Dokładnie.
Może teraz mamy czas właśnie po, na powrót do podróży i e, takiego skupienia się bardziej, nie, na sobie, na, na swoich potrzebach.
Tak. <laughs>
I zaskoczyło mnie, ale w ten sposób pozytywny, jak dużo też coraz młodszych osób decyduje się na taką profesjonalną pielęgnację, bo w tej grupie wiekowej od osiemnastego do trzydziestego roku życia jest to aż dwadzieścia trzy procent, która, która gdzieś tam coraz bardziej świadomie o tą swoją skórę dba, już nie tylko w domu, ale również w gabinetach.
No proszę bardzo.
Była jedna taka dana, która mnie zaskoczyła w ten taki bardziej negatywny sposób, a mianowicie, że są też zabiegi, w których warto, tu, tu, tutaj mam napisane o tych trzydziestu procentach, czyli są zabiegi, które na przykład warto wykonywać w gabinetach, czyli oddać jednak w ręce profesjonalistów, a często dziewczyny pewnie najczęściej chodzą do um, osób, które są no może mniej doświadczone albo na przykład nie mają kompetencji do tego, więc myślę, że też tutaj się waży taka, taka przestrzeń do tej edukacji, którą będziemy się też starać w tej rozmowie wnosić, czyli właśnie
<laughs> Mhm. Tak, no ja sobie właśnie tak troszeczkę nie wyobrażam, że mogłabym e, poddać się właśnie jakiemuś zabiegowi, nawet, nie wiem, jakiegokolwiek tak nawilżającemu czy jakimkolwiek, tak.
nawilżającemu, no, coś, co po prostu dotyczy Twojej skóry.
E, u kogoś, kto się jakby na tym nie do końca, nie do końca zna i, i tak, jest to, jest to dość ciekawe, rzeczywiście też zwróciłam na to, na to uwagę, bo nie miałam o tym, nie miałam o tym pojęcia, bo zawsze mi się wydawało, że jeżeli iść już gdzieś i jakoś o siebie zadbać tak profesjonalnie, no to jednak wybieram profesjonalne i sprawdzone miejsce.
Mhm. Mhm. Mhm.
Oczywiście wiadomo, że najlepiej miejsce, które jest polecone przez koleżankę, przyjaciółkę, już sprawdzone, czyli po, tak, poczta pantoflowa jakby tutaj jest najważniejsze.
Czyli korzystasz <laughs> z poleceń. Tak, no chyba tak, no jednak ufamy tym naszym e, najbliższym i tym poleceniom.
Tak, ja tak.
Myślę, że po, po ten marketing taki szeptany, poczta pantoflowa jest jak najbardziej w punkt.
Tak.
Ale chciałam Cię jeszcze zapytać, no ze względu na to, że jesteś aktorką i to mnie też bardzo interesuje, jak właśnie nie przekroczyć tej granicy odnośnie pielęgnacji zbyt może inwazyjnej, która już może nam zmieniać rysy twarzy. E, często to widać w branży, e, w branży show biznesu, aktorstwa. Jak Ty do tego podchodzisz w kontekście właśnie dbania o tą swoją skórę, ale pamiętaniu o tym, że jesteś aktorką, która się wciela jednak w rolę i to ciało jest jakimś narzędziem Twojej pracy.
No właśnie, to jest, to jest taki trudny temat do poruszenia, dlatego że z jednej strony jestem aktorką, czyli moje ciało jest y, narzędziem pracy. I z jednej strony y, może chciałabym wyglądać y, jak, y, wiesz, jak księżniczka, albo y, bardzo chciałabym być wytatuowana, bo uważam, że to jest piękne, tylko że akurat są rzeczy, z których muszę zrezygnować, jeżeli wybrałam taki zawód, bo one później po prostu przeszkadzają w, po prostu w pracy.
Mhm.
I inwazyjne zabiegi, czy to medycyny estetycznej, cieszę się, że w kolejnych odcinkach będziemy rozmawiać, co to jest tak naprawdę medycyna estetyczna.
Tak.
Ja poznam do końca te, tak, tak, żeby czegoś tutaj, wiesz, nie pomylić.
I że nie to samo, co chirurgia plastyczna. <laughs>
Ale tak mówię jako ktoś, kto nie za bardzo się na tym zna. Mówię ze swojej perspektywy, że te zabiegi inwazyjne medycyny estetycznej czy chirurgii plastycznej mogą sprawić, że po prostu moja twarz i moje ciało no, nie będzie, nie będzie mną, jakby, że, że no, no stanę się jakby kimś, kim chciałabym być, ale jednak muszę się wcielać w różne postacie. Ja czasami potrafię być kilkoma osobami jednego dnia, bo tu idę na nagranie, tu idę nagrać audiobooka, tu idę do teatru, tu jestem na planie i, e, i robi się to niezły, z tego niezły kołowrót, że rzeczywiście e, jeden dzień i kilka osobowości, kilka, e, kilka różnych ludzi we mnie.
Właśnie. A to teatr. Mhm. Mhm.
Ciężko mi sobie wyobrazić, że mogłabym się zdecydować na takie e, inwazyjne zmienianie siebie, bo ja tego chyba po prostu nie potrzebuję. Nie wiem, może jestem jeszcze na takim etapie życia, że tego nie potrzebuję.
Mhm.
Może jak będę y, y, za ileś lat, może sobie powiem, nie no, muszę sobie wszystko zmienić. Policzki, nos, ucho, zęby, oko i brwi.
Mhm. Mhm.
Kto wie. I właściwie nikt nie będzie mógł mi tego odebrać, dlatego że to jest ja i moje potrzeby.
Mhm. Dokładnie, to będzie twoja potrzeba, dokładnie.
Natomiast na tym etapie mojego życia jest mi to niepotrzebne. Natomiast wiem z doświadczenia, że jest mi bardzo już potrzebne dbanie o, zadbanie o, o, o siebie, dlatego że widzę ten upływający czas.
Mhm.
Okej, lubię swoje zmarszczki, bo są moje i staram się akceptować siebie taką, jaka jestem i patrzeć codziennie w lustro i mówić sobie: cześć Aga, lubimy się.
Mhm. Mhm. <chuckles>
Dzisiaj też się lubimy, <laughs> także trzymajmy się razem.
A czy to też nie jest taka, y, trochę wartość, że jednak ta aktorka, która się zmienia z upływem czasu, też no, dostaje inne role, zakładam, nie?
Nowe role, no właśnie.
Więc może właśnie teraz...
Matek i babek.
<chuckles>
Nie, żartuję. Teraz jakby powiedzmy sobie szczerze, jest też taki trend, że jest coraz więcej wspaniałych ról dla, dla dojrzałych kobiet.
Mhm. Mhm.
Rzeczywiście warto zauważyć, że jest tam, przede wszystkim są tam kobiety i w, jakby w coraz starszym wieku.
Mhm. Mhm.
Jeżeli chodzi o ten zawód, jest, ten zawód jest bardzo okrutny, jeżeli chodzi o starzenie się kobiet i y, kiedyś tych ról dla kobiet y, już w pewnym wieku było bardzo mało.
Mhm. Okej, czyli to się zmienia, jakby jest taki super.
I to się bardzo zmieniło. Trend jest zupełnie inny.
Mhm.
Teraz jednak dojrzała kobieta i dojrzała po, kobieta po przejściach, kobieta z doświadczeniami jest czymś bardzo ciekawym, a nie czymś, o czym nie warto opowiadać.
Mhm. Mhm. Okej, super.
Dlatego ym, no, ten trend sprawia, że ja nie mam ochoty na, na zmienianie się, tylko na pewno na dbanie o siebie.
Mhm. Dbanie o siebie, dokładnie, bo to nie ma, jedno drugiego nie wyklucza, że po prostu jakby starzejmy się, bo bardzo często się, em, po, no i, me, i media, i po prostu mówi się o tym starzeniu, y, z godnością, ale my myślę, myślę, żebyśmy chcieli bardziej, bardziej opowiadać ze starzeniu się ze zgodnością.
Tak, tak. Bardzo mi się podoba to hasło Satinell na, na ten rok, że starzej się ze zgodnością.
Tak, na ten rok, dokładnie. Ze sobą, dokładnie. Nie wie, cokolwiek to oznacza dla nas po prostu.
To jest super. Tak, tak, tak. I dla każdej z nas oznacza coś, coś, coś innego.
No, że... Mm.
To jest świetne, świetne hasło i bardzo się pod tym podpisuję i też wzięłam je sobie bardzo do serca.
<chuckles> Więc, e, tak, więc w kolejnych odcinkach będziemy to tak rozkładać na czynniki pierwsze, że czym to jest, że będziemy rozmawiać zarówno z lekarzami właśnie medycyny estetycznej, którzy wytłumaczą te różnice i jakie są możliwości, jakie, i jakie, y, no, możliwości daje teraz nauka i, i rozwój tych technologii, maszyn, dostępności.
Właśnie już się nie mogę doczekać. <laughs>
E, będą rozmowy z kosmetologami, którzy powiedzą trochę właśnie o tych, em, no już totalnie takim pierwszym, powiedzmy, poziomie inwazyjności tych wszystkich zabiegów, ale jednak w tym kontekście profesjonalnym. E, jak to w ogóle łączyć, żeby te, ym, terapie były jak najbardziej korzystne, e, dla, dla pacjenta, ale też, e, myślę, że fajnym będzie te odcinkiem, w którym poroz-, porozmawiamy też z psychologiem, który wytłumaczy w ogóle te trochę mech-, mechanizmy, jak działają w kontekście właśnie tej samoakceptacji, z czego to, to wynika, gdzie to się rodzi i jak w ogóle z tym pracować. Mm, I jeszcze jedno pytanie mi się nasuwa, ponieważ jesteś mamą, więc nie mogę, y, nie zapytać też o to, jak, jakie ty masz to podejście w kontekście właśnie wychowywania dzieci, y, no właśnie w takiej dobie wszechobecnego piękna i z jednej strony takiej stygmatyzacji, że w ogóle tutaj za chuda, za gruba, Jak w ogóle znaleźć tą równowagę i ten balans, żeby właśnie też przekazać takie wartości, które potem pozwolą im sobie poradzić no, w ogóle w świecie, który się bardzo szybko zmienia?
Swoim dzieciom. Tak. Jest to, jest to bardzo ważne pytanie, dlatego że dzieci patrzą na nas i po prostu chłoną wszystko i później to wcielają w swoje życie.
Mhm.
E, więc właśnie, żeby zachować jakiś taki mądry, e, mądry balans. Wiesz co, myślę sobie, że na pewno em, odkąd em, zostałam mamą, em, rzeczywiście zaczęłam jakby bardziej zwracać uwagę na swój wygląd pod, pod względem właśnie pielęgnacji.
Mhm.
Kiedyś wystarczał mi tam jeden krem, maskara i tyle, i, i do pracy, w podróże i, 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 i tyle. Natomiast teraz rzeczywiście no widzę, że moje ciało po prostu jest inne, że się zmieniło, że ten czas gdzieś też mnie dopada i nie ma co przed nim uciekać.
Mhm.
Jakby wiesz, taki plan, który chciałabym sobie założyć, że będę dbała o siebie tak i tak, i tu zrobię to, tu zrobię to dla siebie. Wiadomo, że jest bardzo trudny, jak się po prostu, jak się jest mamą, tak, jak się trzeba skonfrontować.
Mhm. Konfrontuje się z rzeczywistością. Mhm.
I czasami, i właśnie mam nadzieję, że że tutaj pani doktor, z którą się później właśnie spotkamy i, i będziemy rozmawiać, która jest absolutnie cudowna i ją poznałam i wspaniale, że będziemy mogli tutaj z nią też porozmawiać.
Mhm.
Wiesz, jakby doradzi takie kompleksowe e, na przykład zabiegi, które są czasami takimi złotymi strzałami, że, że zrobisz to i wiesz, że na jakiś czas po prostu tak, jedno odhaczone i lepiej się czujesz i, i, i jest to jakby zrobione, nie?
Mhm. Mhm. Jedno odhaczone. No, pielęgnacja z głowy. <chuckles> Mhm.
Bo, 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 są takie, bo są takie zabiegi przecież.
Mhm.
A czasami, no, no cóż, jako mama, no to po prostu no, czasami nawet nie ma czasu, żeby nałożyć sobie y, krem pod oczy, czy w biegu myje się zęby, czy czasami zapomnisz się po prostu uczesać i, y, i robisz to w taksówce na przykład, <clears throat> co czasami mi się zdarza właśnie.
Mhm. Mhm. Bo maluje się paznokcie też w taksówce.
No, tak, czy maluję się paznokcie przed rozmową, <laughs> dokładnie.
<laughs> Albo próbuję. <laughs> <laughs>
Dokładnie, dokładnie, ale e, chciałabym, żeby, żeby moje dzieci widziały, że, e, że takie dbanie o siebie jest czymś, e, czymś dobrym, czymś w zgodzie ze sobą, bo kiedy ja będę się dobrze czuła, kiedy ja będę miała komfort sama ze sobą, to ten komfort również będą czuły moje, moje dzieci czy moje otoczenie.
Mhm. Mhm. Dokładnie. Ona odczuje.
I rzeczywiście daje mi to wtedy pewność siebie i w pracy, i w, i, i, i w rodzinie, tak, i, i na spotkaniu z, z jakimiś obcymi ludźmi, bo wtedy chyba tego, tego najbardziej potrzebuję, tej samoakceptacji, kiedy spotykam nowych ludzi, kiedy zaczynam nową jakąś stresującą pracę.
Mhm. W życiu pewnie na co dzień. Mhm. Mhm.
Więc no, Ja to ja to jest, to, to, to jest po prostu naj, jedno z najważniejszych rzeczy, które po prostu mam i, i też chcę przekazać to swoim dzieciom, że, że, no, że zadbać o siebie to nie jest nic złego, tylko to jest po prostu tak, budowanie wewnętrznej siły, tak, dokładnie.
Czyli dla ciebie... Mhm. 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 Takie budowanie wewnętrznej siły też? Okej, super. No i myślę, że to jest piękna puenta, puenta na, na ten pierwszy odcinek.
Tak. <laughs>
Myślę, że tutaj postawimy kropkę i co, zapraszamy na kolejne e, odcinki. Myślę, że bardzo ciekawe rozmowy, e, w których Agnieszka będzie zadawała bardzo dużo pytań, tak z punktu widzenia też Państwa, żebyście...
Tak, i ciekawe, jaką kolejną anegdotkę opowiem.
E, na pewno, na pewno będzie dużo anegdotek, będzie dużo ciekawych e, historii i przede wszystkim myślę, że jakościowych odpowiedzi na takie tematy, które myślę, że dużo osób nurtują, a, e, a nie wszyscy o to pytają, więc zapraszamy na kolejne odcinki.
Się zastanawiam. <laughs>